Wszystko zaczęło się w czerwcu od tego kawałka asfaltu, który wyciągnął gołymi rękami z dziury drogowej w Koniecznie wicestarosta włoszczowski Łukasz Karpiński. Asfalt miał 2,5 cm grubości, a zgodnie z projektem powinien mieć 5 cm. To wzbudziło podejrzenia władz powiatu.
Bardzo się zdziwiłem, że warstwa wyrównawcza jest tak cienka.
Mówił wówczas wicestarosta Łukasz Karpiński. Wykonawca drogi sprawiał wrażenie zaskoczonego. Jednak zobowiązał się, że wykona we własnym zakresie odwierty, żeby poznać przyczyny, co jest nie tak z półtoraroczną nawierzchnią drogową. Wykonawca miał przedstawić wyniki swoich badań powiatowi oraz przygotować ewentualny program naprawczy. Tak jednak się nie stało, dlatego władze powiatu włoszczowskiego postanowiły wynająć na własny koszt niezależne laboratorium drogowe, żeby poznać przyczynę problemu. Odwierty w Koniecznie wykonało na początku października Laboratorium Drogowe Biura Inżynierii Lądowej Analizer z Chmielnika. Już wówczas dało się zauważyć, że coś jest nie tak z warstwą ścieraną asfaltu, która jest dużo cieńsza niż wskazywał na to projekt techniczny. We wszystkich sześciu próbach pobranych do badań wyszły odstępstwa od projektu. Badanie asfaltu na drodze w Koniecznie nie pozostawiało złudzeń. Był on po prostu cieńszy niż wskazywał na to projekt techniczny.
4 cm, 4,0 tu jest, 4,0 góry i wiążącej mamy 6,1.
Jak się okazało, warstwa ścieralna asfaltu była nie tylko cieńsza niż w projekcie, ale również uszkodzona.
O, wyraźnie widać to pęknięcie tutaj takie właśnie.
A takiego pęknięcia nie powinno być, rozumiem.
Absolutnie. Przez taką szczelinkę woda będzie tak jest. Będzie penetrowała tutaj w głąb i powodowała rozsadzania.
O pierwszą ocenę próbek z masy bitumicznej pokusił się wicestarosta Karpiński.
Jest warstwa ścieralna, a tu jest warstwa wiążąca. Widać, że w warstwie ścieralnej, oprócz tego, że tu jest 2 cm, to jeszcze jest źle zagęszczona, to co tutaj widzimy. I tutaj woda od góry się dostaje i rozsadza ten asfalt, prawda?
Wyniki odwiertów przeprowadzonych na drodze powiatowej w Koniecznie nie pozostawiały złudzeń. W każdej z sześciu pobranych prób wyszło, że asfalt jest cieńszy niż wskazywał na to projekt techniczny. Mając potwierdzone wyniki ekspertyzy drogowej, władze powiatu włoszczowskiego postanowiły po raz kolejny zaprosić wykonawcę i przekazać mu, że
Te wyniki nie są dla Państwa za bardzo pozytywne.
wykonawca drogi wcale nie krył zaskoczenia.
Wiemy, że nie są dla nas, że tak powiem, jakoś tam bardzo pozytywne, ale też chcielibyśmy sobie jakieś tam je zweryfikować, chociaż te dwie, trzy próbki wywiercić też swoje.
Przedstawiciel wykonawcy drogi nawet nie próbował podważyć argumentów władz powiatu włoszczowskiego.
Nie będziemy próbować tego podważać, to jakoś tam nie ma co z tym dyskutować, nie?
Spotkanie we włoszczowskim starostwie zakończyło się tym, że główny wykonawca drogi w Koniecznie w ciągu dwóch najbliższych tygodni ma pobrać własne próby asfaltu i wtedy zdecyduje, co dalej. Wszystko po to, żeby zweryfikować wyniki, które przedstawił powiat włoszczowski. Czy dojdzie w takim razie do naprawy drogi w Koniecznie? Tego na chwilę obecną jeszcze nie wiadomo. Jedno póki co jest pewne, że gwarancja na tę drogę kończy się w przyszłym roku.